Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze Straży Miejskiej. Jesteśmy po przespaniu się chyba. Witaj. Miałem się stawić. Tak, Lord Hagen chce się z tobą widzieć. Trochę mu o tobie opowiedziałem. A właśnie, zjawił się jakiś najemnik, który twierdzi, że orkami dowodzą smoki. Udaj się do niego jak najszybciej, znajdziesz go w ratuszu. Okej, czyli to jest... Dobra, czyli ja rozumiem, że to jest motyw, że Bezimienny raczej jest tym najemnikiem. Dobra, czy my tu będziemy gadać z bezimiennym? To dziwne. Ciekawe w sumie. Zobaczymy, zobaczymy, no bo będzie motyw, że on pewnie pójdzie do tej górniczej doliny. To wiecie, o ile ja sobie musiałem przeskipować gierkę, jak ja tego? Jak ten Hagen tam, nie Hagen, tylko ten Lotar tam poszedł się pierdolić.
Stanął więc między swymi braćmi i próbował pojednać ich ze
Niesamowite. Tylko ja tak potrafię sobie popsuć wszystko, no ale cóż. Chodźmy dalej, no bo tu Lotar jeszcze żyje, wiadomo, czyli jeżeli dopiero teraz się pojawił Bezimienny, to jeszcze mamy kupę questów, żeby, żeby tutaj to ogarnąć lepiej.
Nie trzeba.
No ale dobra, no jestem ciekaw, no bo raczej jako Bezimienny nie gadaliśmy z nikim, kto tak wygląda jak my teraz.
Nie musisz mi. Dużo by mnie to kosztowało.
Więc no cóż. Chodźmy.
Trzymam się od tego.
Siema. Ej, no stoi tam jakiś najemnik. Ej, to jest Bezimienny. Bez kitu. A, to ty jesteś tym strażnikiem. Wasza lordowska mość. W dodatku z manierami. Świetnie. Słyszałeś coś o smokach? Nic nie wiem. No dobrze. Najemnik, który stoi obok ciebie, w sumie obok ciebie, twierdzi, że takowe znajdują się w górniczej dolinie. Chciałbym, abyś odprowadził go bezpiecznie do przełęczy. Dalej sam pójdzie, nagrodzę cię. Tak jest. Runa otrzymałeś. To jest runa teleportacyjna do miasta? Jezus, dziękuję bardzo. Nieznajomy. To ty. Znamy się? Pamiętam cię z kolonii. To ty wszędzie mieszkałeś. Możliwe. Nieważne, idziemy. Nie jesteś zbyt rozmowny. Nie rozmawiam z bandytami. Zaraz. Ty też byłeś bandytą. Ja jestem strażnikiem miejskim. Dowódcą zwiadowców Straży Miejskiej. Koniec tematu. No nie pierdolcie, że ja teraz... No idziesz? No, zajebiście. No dobra, dobra, do, do, dobrze idziesz, dobrze idziesz, chodź. Ingmar? Dobra. Chodź tu, no chodź tym bezimiennym, kurwa. Dobra. Wow. <laughs> Muszę z nim zapierdalać do górniczej doliny, no wy jesteście chorzy psychicznie.
Powinien być mądrzejszy.
Nikt mnie nie pytał o zdanie.
Ale to jest dziwne w sumie, no bo nie było takiego motywu w dwójce, ale w sumie fajnie, że na niego wpadamy, bo przynajmniej wiemy, na jakim etapie mniej więcej jest tutaj rozgrywka przerobiona, więc spoko.
Nie mówię ci przecież nic nowego.
Mm.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Ale kurwa, wiecie, że ja no nie wiem, no nie kojarzę. No nie kojarzę, no nie było takiej postaci jak Vester, nie? Nie kojarzę, żeby była.
Adanos cieszył się ze wszystkiego, co wówczas powstało, a swą miłością darzył jednakowo wszystkie rzeczy.
Teraz to zobaczę, bo... Vester Gothic. We nie Western, kurwa.
Nie mów, że to nieprawda. Ale gniew Beliara był tak wielki.
Western i chuj.
Trudno.
Vester. Była taka postać?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Nie, no on tylko w Straży Miejskiej występuje.
W niedobrych czasach. I pracuje niemal przez cały dzień.
Okej. Hmm. Znaczy on jest jakimś takim bezimiennym yy, skazańcem z tej kolonii karnej, nie? Yy. No dobra, chodźmy. Gdzie tam się szło do tego kurwa gówna? Yy, wiecie, że nie pamiętam. Tędy chyba, nie? Tak, dobra, tędy. Okej. Musiałem to narysować szybko, kurwa, mapę, jak to trzeba iść. Ej, dalibyście jakąś tą... Mm, jakiś rozdział następny czy coś, nie? Żeby tutaj się nudno nie łaziło, a nie? Że my zasuwamy z tym bezimiennym, ja nie wiem. Co za bezsens. No ale dobra, niech wam będzie, że takie coś wymyśliliście. Jak, jakby, no nie wiem. No, ciekawy jest ten motyw. Tak właściwie. Szkoda, że muszę go czytać jedynie, ale no jakoś przeżyję sobie z tym. Bo dawali, są takie niektóre mody, które dają spoko. Jakiś tam dubbing, chociaż ograniczony, ale dają. W Bunszaku był po angielsku, to tam nie musiałem czytać, no bo się to gryzło trochę. I sobie wszyscy sami musieli czytać, ale był ten dubbing, no bo jakbym ja sobie sam czytał i wy sobie byście sami czytali, to tak sobie siedzieli i po prostu, wiecie, to było nudne raczej. I taki materiał, to byście sami sobie mogli zagrać. A tak, to widzicie, ja tutaj prawny, dubbingowy tutaj człowiek na miejscu, na stanowisku. Można się kurde bawić, nie? Dobra, i teraz tak.
Na to poradzić.
Tamtędy trzeba iść. Mi się wydaje, nie? Tędy tutaj. Nie wiem, w ogóle to odprowadzenie do przełęczy brzmi dziwnie. Szczególnie, że on ma w ogóle chyba jakiś lepszy pancerz tego najemnika niż, niż teoretycznie powinien mieć na tym etapie rozgrywki. No ale dobra. Niech wam będzie.
Niech wam będzie. Dobra, to są jakieś dziksy. Siemano. Pyk, pyk. Ale jesteś kurwa niepotrzebny do niczego, Bezi. No ale dobra. No ja jestem... Misja eskortowa. Nie eskortuje nas bezimienny ani nic, tylko my eskortujemy bezimiennego, moi drodzy. Niesamowite. Znaczy no zdarza się, że bezimienny musi łazić za jakimś tam kurwa.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
To nawet nie jest twój głos.
Jedna cholerna bestia mniej.
To jest. Spokój. Dobra, chodźmy tutaj. Jedna cholerna bestia mniej. Niesamowite. Dobra, tam jest ta przełęcz dziadowska. Okej. Jakieś ze dwa ścierwojady, jakieś topielce.
Jedna cholerna bestia mniej.
Ja już wiem, że pójdziemy sobie w siłę raczej. Znaczy na pewno musimy iść w siłę już. Pyk. Idziemy dalej? Dziękuję. Tut, tut, tut. Chodźmy jeszcze tutaj może. Ej, bo tutaj jest ten zębacz taki, nie? O, czy ciekawe czemu napierdolimy. Ale ty Bezi jesteś uselessem, nie? Nawet nie zdążysz tu podejść. Łuku żadnego nie masz. My zawsze jako bezimienne latamy z jakimś chociaż gównem na plecach, nie? Dziwna sprawa, no ale dobra. Pyk. Dzik. Dobra, Bezi. Tam jest kurde wielki zębacz. Idziemy go ogarnąć. Łe, co ty zrobiłeś?
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Dobra. Okej. Nice. Udało się. Przeżyliśmy. A, pełnia życia. A on nawet nie dostał zadrapania. Niesamowite, dobra. Okej, no ale sam bym tego nie upierdolił za Chiny, nie? Możesz iść oddać questa od razu. Pomagamy w zadaniach, żeby mi nam tak ktoś pomagał w zadaniach, nie?
W podstawce to by było zajebiście, ale my sobie musimy radzić sami z takimi trudnościami.
Jedna cholerna...
Dobra, bo już nie mogę słuchać tego głosu. W ogóle nie pasuje do tego, do naszej postaci. Dalej. Pyk, dobra. Zobaczymy, co nam tu powiedzą na przełęczy. Mano, panowie. Mam tu dla was takiego ziomka jednego. Co tu robisz? Odprowadzam tego najemnika do przełęczy. Tam jest niebezpiecznie. Nie mnie to mów. Jesteśmy na miejscu. Dobrze, dalej poradzę sobie sam. Powiedz mi, to ty doprowadziłeś do upadku bariery? Hmm, tak. Dzięki temu mogłem wrócić do dawnego życia. Powodzenia. Mhm. Mogę wam to napierdolić?
No teraz to mnie wkurzyłeś. Przestań!
Mocniej, mocniej!
Nie mogę, dobra. Trudno. Ale mogę się stąd wyteleportować w chuj. Na razinko. Siema. Ja nadal nie wiem w ogóle co z tym, nie? Ja bym poszedł do tego gościa i może nie wiem.
On po prostu
Może teraz da się coś tam zrobić, bo ja nie wiem. Dla mnie to jest zbugowane w jakimś stopniu.
Będzie jeszcze gorzej.
No ale trudno. Arad, masz jakąś broń dla mnie? Nic, no dobra. Szkoda. Ale ja bym poszedł do tego kurwa biura detektywistycznego. <laughs> Dajcie to w cudzysłów.
Ale Innos podpatrzył czyn Beliara i przemierzył ziemię, by znaleźć człowieka.
I się spróbował dowiedzieć, co tu trzeba zrobić.
A gdy do niego przemówił, ten...
Hmm.
Gdybym sama tego nie widziała.
A to pierdolenie Watrasa jest niesamowite. Chodźmy się go zapytać, co on tutaj myśli o tej sprawie, bo ja nie wiem. Isgarot. No nic.
Nie mów.
Nic się tu nie da zrobić.
On po prostu za dużo gada.
Dosłownie nic.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Co to jest tu? To?
Nie mów.
Skórzane mieszki, okej.
Tak, to bardzo niedobre.
Tu jest mapa. To, to jest klucz do jakiejś wieży.
To przecież okropne.
Naprawdę, sama widziałam.
To jest dziennik zbrodniarza, nie?
Kto to opowiada takie rzeczy?
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nie wiem.
Nie mam pojęcia. Jak wiecie, jak zrobić to śledztwo, to weźcie mi napiszcie. Pójdę i je zrobię. Tylko ja na razie nie mam pojęcia po prostu, jak się za to zabrać. Ale dobra, wiem, że trzeba się zabrać za rozmowę tutaj z Lordem André. Siema. Co? Do Hagena muszę iść przecież, kurwa, już mówię, dobra, coś się zepsuło. Ja pier... Już wątpiłem po prostu, czy nie zbugowałem gierki do końca.
We wszystkich miastach i regionach królestwa zostaje wprowadzony stan wojenny.
Zamknąć się. Stan wojenny, no ta.
Sędziowie zostają pozbawieni swych praw.
Gdzie Valentino jest? Właśnie nie ma, tu Valentino nie jest, dobra, stoi tu. Możemy z tą pogadać?
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną falę, która zmyła ją z powierzchni ziemi.
Wtedy zamknij mordę.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Dobra, chodźmy dalej.
Czy coś się w końcu zmieni?
Przyszło mi to do głowy.
Hmm.
Nie mów, że to nieprawda.
Co tu tak napierdala dookoła? Niesamowite. Kurwa, hałas jest cały czas.
W końcu to była jego decyzja.
Siemano, Hagen. W sensie u mnie gdzieś tam w mieszkaniu. Gdzieś tam nad. Nade mną. Lord Hagen, dobra. Najemnik trafił na przełęcz. Dobrze, przyjmij to złoto w nagrodę. Możesz zwrócić do swoich obowiązków. André potrzebuje swoich ludzi. Kurwa, przecież byłem u niego przed chwilą. Dobra. Tyle łażenia w tej modyfikacji.
Nie mów.
Trochę to wkurwia, ale dobrze chociaż dali tego T P K, no bo jakbym tu musiał jeszcze z papcia wracać, no to by mnie coś pojebało chyba.
Trzymam się od tego z daleka.
Myślę, no to nie jest...
Trudno być tego pewnym.
Nie wiem, już... Ja, no, co tu, kto tu leży?
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Kontakt.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Aha.
W zupełności się z tobą zgadzam.
A, okej, <laughs> dobra. Nie, nie, on tu leżał wcześniej? Wydaje mi się, że dopiero teraz się położył, no ale dobra. Dalej.
A Innos w swej tak uczynił.
Może do tej wieży mamy ten. Tak sobie pomyślałem.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Nie, do tej nie, do jakiejś innej jeszcze. Klucz do wieży, no bardzo wymowne to jest.
Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Może do którejś tam, na targowisku. Ale swoją drogą to, że nie możemy kupować żadnego ekwipunku też jest zjebane, bo mamy cztery koła złota przy sobie. I dostajemy je normalnie z zadania, więc powinniśmy chyba móc dostawać możliwość, żeby z niego korzystać. No ale trudno.
Chodźmy tu. Siemano Andre. Jakie są nowe rozkazy? Bandyci zajęli latarnię morską. Teraz jest to działka zwiadowców. Wejdź od strony miasta... Wyjdź z miasta od strony targowiska i idź w lewo. Zabij ich. Tak jest. No dobra, no ale to właściwie nie robił tego Bezimienny? Gdzieś tam w międzyczasie? Po prostu się tak opierdala, że mu... No dobra, tak się opierdala, że, że już wysyłają zwiadowcę na to. No ale dobra. Jest to jakby, dobra, no to to jest zadanie, które robimy i tak my, nie?
Powtarzaj.
No niech będzie.
Doprawdy?
Niech będzie, ale zobaczmy tę wieżę, może do którejś mamy klucz.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Słyszałam co innego.
O, rzecz ja pierdolę, no.
Nie mów.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
To nie wiem, gdzie jest jeszcze jakaś wieża, do której mógłbym mieć klucz, no ale trudno.
Ktoś musi pracować.
Siemano. Są krwiopijce. Te nie zatruwają chociaż, nie? Takimi to ja się mogę napierdalać. Chodźmy na górę, no to będzie ciężkie dość, bo oni tam z tymi łukami to są, kurwa, mocni, nie? Ale dobra, my też nie jesteśmy słabiakiem, nie? Tak. Jeden. Drugi. No dalej. Jebnij. Raz, dwa, trzy. Dobra. Później sobie zabijam te szczury, nie? Teraz mi się nie chce. Teraz to już bym chciał... Zaraz będę kończyć odcinek swoją drogą, ale najpierw zróbmy jeszcze to zadanko. Mówię, no ta modyfikacja będzie... Ja wiem, że ona jest taka dosyć krótka z tego, co mi tam pisaliście. Jeżeli się nie łazi po całej mapie i jej nie zwiedza, a ja nie planuję. Więc myślę, że wystarczy nam na dłużej, jak będę robić takie krótsze odcinki troszkę. Takie około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut. Zresztą ja też nie mogę. Wczoraj nagrałem, kurwa, godzinny materiał z Kronik Myrtany finałowy, więc też to trochę męczy. Swoją drogą myślę o tym, żeby się zabrać za tego God of War'a z dwa tysiące osiemnastego roku.
Rozerwę cię na kawałki!
Dajcie znać, co o tym myślicie. No, podejdźcie tu. O, no, no kurwa, no i się bij się z tym. Miłego. Bij się z tym. Kto podchodzi i nas ten. O, wodę pije przez przypadek. Okay. Pierdalaj ten chleb. O, o, o. No tak, to się mogę z wami bić, chujki.
Tak, to ja was mogę napierdalać. Dobra, pięknie. Oni jeszcze jakieś kiepskie miecz, miecz dwuręczny mają, jak kurwa napieprzają jak głupki, no. Pyk. Pyk. Kurde, przyzwyczajony jestem, że właśnie w kronikach to dawało tak fajnie procentowo, nie? A tutaj daje taką lipę trochę. Ale trudno. Jak tutaj mamy? Siła. sto, sto punktów. Tak do stu dziesięciu sobie dobijemy pewnie. No, do stu dziesięciu dobijemy. Teraz. Nie wiem, ile będziemy mieli maksymalnie po skończeniu modyfikacji. No mówię, jakbym łaził i ekspił, no to bym miał tak naprawdę wszystko na ćwierć strzała, nie? Ale czy mi się chce? Jasne, że nie. Aczkolwiek będziemy na pewno szli w ogóle potem do Górniczej Doliny, bo to też gdzieś tam mi pisaliście, że część tego moda jest normalnie w Górniczej Dolinie. Jak on tam się kończy, jak on tam leci dalej, to ja nie wiem, nie? Wiem, że gdzieś tam będziemy. Będzie ciężko w ogóle, tam będzie trzeba być trochę, kurde, chyba pod ekspionem. Chociaż, kurde, no jesteśmy, no mamy te obrażenia. Orka tam sięgamy na jakieś dwa strzały czy trzy, nie?
Spokój. Nie opowiadaj.
I powinniśmy sobie chyba poradzić.
Spokój.
Gdybym sama tego nie widziała.
Bo nie wiem, czy to leci na przykład, wiecie, całe pięć aktów. Na przykład my wchodzimy w momencie, w którym na przykład Bezimienny otwiera tam bramę, czy coś w tym stylu. Jak jesteśmy najemnikiem, to pewnie będzie ten motyw. Znaczy, jak Bezimienny jest najemnikiem w tym momencie. Wiecie, o co chodzi. Siema, Andre. Bandyci to przeszłość. Świetnie. Latarnik się ucieszy. Proszę, twoja zapłata. Teraz udaj się na farmę Lobarta tuż za miastem. Od jakiegoś czasu nie dostałem stamtąd żadnych wieści. Zalegałem z podatkami, więc zaczynam się martwić. Dobra, teraz już wiemy, co się stanie, czyli Lotar teraz umrze.
Hej, ty!
Nie, nie zacznijmy trening, tylko w chcę być silniejszy.
Chcę być.
Siła. Masa i kiełbasa. No i mamy sto pięć siły. Nie, do stu dziesięciu, do stu pięciu. dziesięć punktów mam za pięć, pięć punktów siły. No dobra, moi drodzy, to ja myślę, że na farmę Lobarta pójdziemy sobie w następnym odcinku. A zatem wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę i komentarza. No i co? Widzimy się już w następnej Straży Miejskiej. Trzymajcie się i cześć!